Masz Siemanko, pozdro Mikołaj. Jaka skrzynka? Giant Chest! Giant Chest! Mówiłem, że będzie dobra skrzynka. Piąteczka dla was wszystkich, piąteczki, Giant Chest. Wow. Wow. Ha, 4 HP, zajebiście. Dobry wieczór wkurwiony, siemanko, gaśnicą. Legendary Chest, ja... Wow, kur... Hej, cześć, siemanko, z tej strony Wkurwiona, to jest kolejny odcinek z Clash Royale. I tak, przyszedł dzisiaj ten moment, żeby otworzyć te skrzynki, ogólnie sobie je zbostujemy za gemy, bo nie chce mi się czekać jeszcze tych 24 godzin, a pasuje wrzucić odcineczek. Oczywiście ten cały opening jest dedykowany wam, czyli moim najdroższym widzom, którzy tak często wpadacie na moje odcinki, łapkujecie i komentujecie, także to jest, słuchajcie, to jest dla was opening z taką małą dedykacją. I co, zrobimy sobie tak. Otwieram skrzynkę, idę na walkę. Kończę walkę, otwieram skrzynkę. Słuchajcie, i tak po kolei, aż otworzymy 4. Oczywiście zaczynamy od Giant Chestów. No i później Magical i na samym końcu Legendary Chest. Zobaczymy, co trafimy z tej legendarnej skrzyneczki, a więc pierwsze może sobie przyspieszmy tą skrzynkę. Aha, nie, dobra. Bo widzę, że ja będę musiał otworzyć Magicala. Także idziemy zawalczyć z gościem. Albo nie, czekajcie, otworzę tego Magical Chesta. Tak, otworzę tego Magical Chesta pierwszego i myślę, że będzie ok. Dobra. Może tutaj siadnie już jakaś legenda. Goldzik, Cannon, Spear Goblinsy, Ice Spirit. Nie będzie legendy, jak zawsze, słuchajcie, ja mam pecha, kurwa. 4 bowlerki i lecimy. Lecimy, słuchajcie, tak, otwórzmy. Otwieramy sobie powoli, a my lecimy zawalczyć co nieco, tak. Widzieliście, już za chwilę będę mieć strzałki na 13 levelu. Już się, kurczę, nie mogę doczekać. Jest hajs, słuchajcie, jest hajs, jest wszystko i będziemy lecieć. Dobra, zaczynamy lawą. Tu będzie bardzo łatwo, słuchajcie. To będą bardzo łatwe walki. Tak. No, nawet nie zdążę tutaj nic zrobić.
Dobra. Gdzie on się skupił? Gdzie się skupiło to Inferno? Inferno na Infernie. Dobra, może być. Fire Spiritski, Fire Spiritki, Fire Spiritsy. Dobra. Oj, boom. Boom siadło. I jeszcze, żeby to Inferno Dragon obiło. Czy to jeszcze obije? Kurczę, to już nie ubiło nic, nic, kompletnie nic. I pójdę tutaj teraz po 3 gwiazdeczki, mi się wydaje. Tak. Gościa co nieco wkurwić. Dobra. O. Może być, może być, słuchajcie. Teraz tylko i wyłącznie po 3. Kurczę, właśnie nie wiem, czy zbierać teraz, czy wydawać gold na właśnie na elity, czy po prostu kupywać lawę. Tam co jakiś czas po jednej karcie. Dobra, czy to Inferno zakończy te żywota tego Kinga? Tak, dobra. Możemy sobie otwierać tego Magical Chesta. Kurczę, troszkę światło na mnie strasznie pada, ale to nic, słuchajcie. To nic, dobra. Giant. Giant 72 gemy. Goldzik, muszkieterka, Battle Ram, Bombery. <laughs> Myślałem, że będzie lepiej, kurczę. Dobra, 12 godzin. Lecimy z następną walką. Także na spokojnie. Lava Hunt, Lava Hunt, lava, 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 lava. Ale te, słuchajcie, te walki to są naprawdę bardzo łatwe. Wczoraj był ogólnie stream, testowaliśmy sobie różne deki. Napalaliśmy z 1500 pucharków, bo dużo osób pytało o to, dlaczego tak się stało, dlaczego wkurwiony zrzuciłeś te pucharki. A ja po prostu tłumaczyłem, że będziemy cisnąć, słuchajcie, puchareczki. Był stream oczywiście, dużo osób było. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Tych, którzy byli na tym streamie, jakże fajnym streamie. Dobra. No i pękło. I dziękuję. I tutaj jeszcze. Może się uda, może się nie uda. Tak. Inferno szybko, łupi. I widzicie? Widzicie jak szybko? Dzisiaj nie będziecie musieli czekać na te skrzynki, co nie? Tylko po prostu wbijamy sobie raz, raz, raz. Bym się normalnie wkurzył, jakby mi jakaś dobra skrzynka wyleciała tutaj. Bo jestem tak nisko. Dobra, słuchajcie. Giant Chest. Później Legendary Chest. Dobra, Gold, Lightning, Hogi, Zap. Jak zawsze Zap. Dobra, robimy miejsce i lecimy. <clears throat> Za chwilę sobie otworzymy tego Legendary Chesta. Dobra, gościu tutaj ma tak, gościu tak.
Zacznijmy sobie tymi minionkami. Już go od razu wkurwimy na samo wejście. Wow! Mega minion level 9. Co za gość. No, no, dawaj, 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 szkieletony. Nie ma zapa, gościu? Nie ma zapa. Dobra, dobrze jest. O, minionki wyrzucił. Zobaczmy. O, twardo, twardo gościu jedzie, nie ma co. No sorry, sorry kolego. Będę się musiał wkurzyć w tym momencie. Ajajajajajajaj. Jaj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 . Dawaj, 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 dawaj. Dawajcie, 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 dawajcie. Dawaj, dawaj, nie przestawaj. Jeszcze ruszył tego Kinga, ten miner. Dobra. Nie będę zużywał tych strzałek. Po prostu zrobimy tak. Gang goblinów poszedł. Świzdu, gwizdu, cały gang goblinów poszedł. No właśnie, nie będę kończyć. Lawą zaczniemy lawą. Może zaczniemy lawą. Lawa. Lawka ci pawka, co nie? <laughs> Ej, lawa hun. Gościu masz oddał atak, co nie? Ja normalnie jeszcze jeden atak bym sobie zrobił. Normalnie tak wam mówię, że jeszcze jeden atak bym sobie zrobił. Dobra. Inferno Dragon. Jedna z lepszych legend według mnie. Widzę, że tu się kurwa nie dogadamy z gościem zbytnio. Dobra. Wow, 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 wow. To chyba tu kurwa chcę tego gościa zrobić. Na trzech tylko chcę zrobić. Kurwa, przytrzymałem ten eliksir. I chyba niepotrzebnie, chyba niepotrzebnie. Fuck off, fuck off. Dobra. Przynajmniej będziemy mieć zabawę, co nie? Fuck off. Ja tak się bawię, kurwa. A tu widzicie, co tutaj się dzieje. Fuck off. Ja tu chciałem jeszcze wygrać.
Dobra. Ja tak się kurwa bawię. A tu pękło. A tu pękło, słuchajcie, Legendary Chest, kurczę, Legendary Chest. O jest. Jeszcze Golden Chest chyba. No ciekawie, słuchajcie, ciekawie. Legendary Chest. Co będzie w tej pięknej skrzynce? Co tutaj się może kryć? Log? Lumberjack? Zobaczmy. Otwieramy tego legendarnego chesta. Ice Wizard. Serio? Serio? Serio Ice Wizard? O mój Boże, o mój Boże, o mój Boże. Ice Wizard. Myślałem, że będzie chociaż troszkę lepiej, ale niestety nie jest. Kurczę, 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 kurczę. Liczyłem tutaj na lawę albo na Inferno Dragon, w ostateczności Minera, ale niestety jest Ice Wizard, fuck off. No niestety, 1 na 10. Będzie nam bliżej do czwartego levelu, tego Ice Wizarda. I kurczę, otwieramy sobie tego Silver Chesta z 10. areny. Dobra, słuchajcie, to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Ja wam dziękuję za dużo subskrypcji, za dużo komentarzy, za dużo lajków i naprawdę jesteście zajebiści. Ja się z wami żegnam, to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się ciepło, życzę wam miłego dnia. No i do zobaczenia już wkrótce, tak? Cześć, czoła, pozdro.